Serdecznie witam, panie dziennikarzu, zanim opowiem panu o swych planach. Na imię mam Gladys del Carmen, Latorulo, Gladys Semiramis. Chcę jeszcze raz pojechać do Europy lub jeszcze dalej do Buenos Aires. Więcej się można nauczyć podróżując. Podróżować, podróżować jest bosko. Ciągle pan pyta, co sądzę o mężczyznach, a proszę pana, jaki pan jest ciekawski. Naturalnie myślę o mężczyznach, ale teraz muszę jechać do Buenos Aires. Kiedy wybrali mnie syreną morza, zaprosili mnie do pierwszej klasy. Częstowali mnie szampanem, ja uwielbiam szampana w Buenos Aires. Buenos Aires, Buenos Aires, Buenos, Buenos Aires. Dalej pan pyta, czy wierzę w astrologię, pirominancję i horoskopy, wszystkie inne sprawy czarowników oraz tego, co się tyczy ciał astralnych. Więc co się tyczy astrologii oraz powiedzmy ciał astralnych, planety Jowisz i innych obiektywów oczarowują mnie przy wszystkim Buenos Aires. Tymczasem żegnam, panie dziennikarzu, i niech pan nie zapomni przesłać tu egzemplarzy gazety z wywiadem. Podaruję panu zdjęcie z autografem. Chcę jeszcze raz pojechać do Europy lub jeszcze dalej do Buenos Aires. Więcej się można nauczyć podróżując. Podróżować, podróżować jest bosko. Buenos Aires, Buenos Aires, Buenos, Buenos Aires, Buenos Aires, Bue, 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 bue. Aires.